W poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
jedenastego listopada w Poznaniu odnotowano przekroczenie stężenia pyłów drobnych P M dziesięć, dlatego osoby posiadające w domach bardziej ekologiczne źródła ciepła nie mogą palić w kominkach opalanych drewnem, piecach kaflowych i kotłach węglowych niespełniających wymogów ekoprojektu. Zakaz obowiązuje dwunastego listopada. W poznańskim ogrodzie zoologicznym zamieszkały nowe zwierzęta, to samiec puszczyka mszarnego i parka puchoczubów. Nim trafią do woliery, będą musiały odbyć kwarantannę. W Poznaniu powstał nowy dom dla dzieci, które objęte są pieczą zastępczą. To pierwsza tego typu placówka w stolicy Wielkopolski, którą otworzyła organizacja samorządowa. Nowy dom dla dzieci został otwarty przy ulicy Jugosłowiańskiej. Po raz dziewiąty odbył się w Poznaniu bieg niepodległości Run Poland. W tegorocznej edycji wzięło w nim udział ponad sześć tysięcy biegaczy. Zwyciężył Adam Nowicki ze Szczecina.